Ciekawe, czy znowu mi zostawił. Antek? Cześć Monia. O. Cześć, witajcie, wędkarstwo, idziemy na ryby. Znajdujemy się nad rzeką Trent, rodzinny wypad taki. Nie wiem, czy coś będę więcej nagrywał, czy nie, zobaczymy w razie czego materiał mamy. Co, tyle co przyjechaliśmy, rozbiliśmy obozowisko. No i zobaczymy, czy się uda coś złowić. Zaraz wam pokażę co i jak. Póki co był grillek, jest jeszcze Michał, Tomek, jeszcze przyjedzie Jarosław. Jak na razie duży ruch łódek, już raz mi zestawy pociągnęły. No, kolejna płynie. Rzucę w miarę blisko. W zeszłym roku to byłem dalej od wędek, nigdy wyjechała, czuła, że ją tak jak mam teraz jest bezpiecznie. No tak jak co roku. Tripod zrobiony z dwóch części. Dwie wędki Shimano Alivio i Ford Barlow. Tutaj jeżeli chodzi o towar, to jest prostota, pellet, konopie. Tutaj mam grubsze pelety na noc. To są worki PVA schowane. Tu teraz idą robaki, konopia na rozpyleniu na tej wędce kolorową, czyli wyżej. W górę rzeki trochę, a druga wędka z obciążeniem i z workami PVA niżej. To wszystko. Początek zaprezentujemy tutaj namiot od środka, bo tu widoczek jest bardzo fajny. O, chciałem wam pokazać, zobaczcie, jaki mamy widok na rzekę. Coś pięknego. Zobaczcie. Tutaj widać nawet wędeczki stąd. Wentylacja. Tutaj nasze legowisko. O, tak na razie spontan taki. O, wczoraj Tomek złowił, on tam siedzi. 5 brzan miał, z tego wyjął 3, dwie spięte. No ale wczoraj brały, wczoraj była inna zupełnie pogoda, dzisiaj mam lampę. Jest strasznie ciepło, podobno koniec wakacji w Anglii ma być gorący.
No i mam nadzieję, że wieczorem się coś uda. W ogóle mam nadzieję, bo to 3 razy sztuka. Może kiedyś wyjmę tą brzanę z tego trentu. A jak nie, to nie. Widać moje miejsce tutaj takie niezbyt użytkowe. Tamte ich miejsca widziałem wiele bardziej wychodzone. Widać, że tam więcej ludzi łowi i częściej. A tutaj grubo nikt za mną. Tu przede mną Michałem też są jeszcze dwa miejsca wolne. No ale zobaczymy.
I nadal dla nas nie mamy.
Chyba nagrywa. Czerwona kropka to nagrywa.
Nie.
A ty według mnie nie.
No słuchajcie, bo chyba, jak to się mówi, zadziałało. Ale zadziałała torebka PWA i ołów. Będzie brzana, nie?
No tak, albo kleń może też być, bo one czasami też tak...
Ale zobacz, tak
No ale brzana.
no. No ciekawe, nie wiem, za łatwo tu idzie.
Spokojnie.
Wielka.
No jest torpedka, co nie?
Myślałam, że będzie mała jak płotka.
Nie.
Ale wygląda jak płotka, tylko gigantyczna.
Nie, to nie jest.
Ale wygląda.
Nie jest taka...
O, mamy.
Nie jest wcale taka malutka.
Mała, ale jest. Na pierwszą brzanę trend. Dobra, idziemy do góry na matę może teraz.
Czy masz matę? A tutaj.
Dla ciebie olbrzymia, co młody? Fajna rybka.
Tutaj się zahaczyło.
Gdzie? Tutaj tak tylko i wiesz, się owinęło tutaj wszystko. Ale już jest odhaczona, zobacz.
Są na te kulki od tego...
No zobacz, hak wygięty, nie?
Podprostowała?
Co?
Podprostowała?
No, ale ja coś tak, wiesz, nie oszczędzałem. Chodź sobie dotknij ją. Wiesz, to jest brzana. Królowa rzek. Już ma takie wąsy, widzisz?
To jest torpeda.
Wiem.
Prawie jak sum. Dobra, brzanka. Zaprezentujemy teraz ją. Chodź tylko o taty. Chodź, chodź. Spokojnie.
Chcesz zdjęcie, czy...
Jest. Ja sobie wytnę potem.
Dobra.
Chyba że z telefonu trzaśniemy, to damy na Facebooka.
No to dawaj telefon.
Ty pilnuj, młody. No pierwsza stręt.
Jest dobrze, jak ją złowisz, nie? Tylko później jest, wiesz, do zdjęć jest przerąbane. Zostawić ją w podbieraku na chwilę. Przed wyciągnięciem. Ona wtedy szybciej dochodzi do siebie, nie?
Przed wyciągnięciem jeszcze z nią.
Przed.
A, no widzisz.
Złowisz normalnie, nawet ją wypiąć w podbieraku i zostawić na 2-3 minuty, wędkę sobie odstawić.
Ale zostawić w wodzie. Żeby ona od razu odsapnęła, a nie potem tam bez powietrza, nie?
Tak, tak. Niektórzy robią tak, że z karpiami też bardzo często, nie? Że wypina rybę w podbieraku, zostawia ją w podbieraku, robi sobie wędkę PVA, przypina i tak dalej, zarzuca wędkę i dopiero, wiesz, bierze rybę
O, ona już zaraz będzie.
na brzeg.
Nie, do siebie dojść.
No dojdzie.
O, już.
Poszła?
Teraz już idzie.
No, załapała.
Jeszcze tu. Słuchajcie, zobaczcie, jaki mamy piękny wieczór. Coś tak koło 10. Zobaczcie, srebrna, piękna woda. Antek ze światłem tu wariuje. Gramy w Uno.
No i co? Mamy brzanę. To już najważniejsze. Już jestem bardzo szczęśliwy, że jest ta brzanka. Nie za wielka, ale pierwsza w ogóle z Trentu za trzecim razem. Bardzo mnie to cieszy. No i nic, zobaczymy się, jeżeli będzie jeszcze jakieś branie. I później może na jakichś nocnych rozkminkach. O, zobaczcie. Tutaj się dzieje, no sporo ludzi. Ale tak to jest na Trencie. Fajnie, że ten obiektyw tutaj łapie jeszcze ten klimat.
Ale mi nie.
Bo tak naprawdę jest ciemniej niż wy to widzicie. Ale jest fajnie.
Nie.
No, bo to za będzie ta trawa, to taka się.
Każdy ma światełko?
No.
Uuu, Antek to jest pan lampa. Chciałem poszukiwać nocnej dzikuli. Bo tutaj biegają takie dzikule. Zobaczcie, tu mam flashlight. Dobra, tak naprawdę to idziemy do Michała. Kamera nie ogarnia tutaj tego. No tutaj są krzory, ja gdzieś tu nie idę. Tutaj. Tutaj jest dróżka. Michał podobno ma brzanę. Idziemy zobaczyć. Oh, sorry. Sorry, mate.
You right?
I missed the target. Uuu.
Może być większa troszeczkę.
Jest dobrze.
Może być większa.
Kamera nie ogarnia, bateria zaraz padnie, cholerka.
W aparacie?
O, ale dzieje się, co?
No, tak ci powiem, że tak wygląda na większą.
Mówiłem, że zacznie.
No na pewno.
I stałem, bo ja przerzucałem akurat wędkę, <laughs> miał trzy takie strzały konkretne, wiesz, rolki.
A ja to nie słyszałem bardzo.
A on, no mówię, na początku myślałem, że sąsiad, kurwa, ale ja mówię, że chyba jeszcze nie jest tak zrobiony, sam przyjechał.
A mówię, że ja do sąsiada polazłem, do niego <laughs> gadam po polsku.
I ten, i...
I co powiedz, Tomek, szybko, co na co, co i jak? Bo ja to wyłączam, aż będzie ryba.
Spicy Squid.
Spicy squid leci.
Ale to jest większa,
Kulka?
Dynamics, ta.
to jest chyba większa brzana.
Dobra, to ja wyłączam, będzie ryba, bo bateria zaraz padnie, panowie.
I duże brzany.
Dobra, wyłącz najpierw.
Lampę mu włączyć.
Nie, lampy nie trzeba chyba może. O, pięknie. Pięknie, z brzanka na podwójną kulkę.
Kurwa, ty, czekaj, to...
Ja spróbuję tak sieknąć, żeby było widać tą rybę. O.
Nie wiem, coś pojebałem, kurwa, nie chcę się włączyć.
O, bez takich proszę, bez takich. Dzieci oglądają. Zadowolony łowca. Gratulacje.
Dobra, a, dobra, teraz będzie.
Pięknie.
Czekaj.
O, słuchajcie, zobaczcie. A już jest fajna ryba. O. <laughs> I udało się, słuchajcie, za trzecim razem, za trzech razy sztuka. Piękna ryba. Jak mi to tam widać? Spójrzcie na to. Królowa. Idziemy ją reanimować i wypuszczamy.
Słuchajcie, to koniec wyprawy. Będziemy wracać do domu. No, na pewno nie był porywający odcinek, ale dla mnie wyjazd rodzinny naprawdę bardzo fajny. I co najważniejsze, w końcu udało się złowić brzanę z Trentu. Nawet dwie. Bardzo miło. I tyle. Teraz najgorsze, zwinąć to wszystko i wracamy. Także na razie, cześć.